Dobra, chwilowo nie wiedzą o mojej obecności. Dobra, quick save'niemy i zaczynamy akcję na Rambo. Coś mi tylko tu podkraść. Dobra. Próbujemy z tej odległości?
No.
<laughs> O, szybko mają reakcję. Edzik. Edzik. I co? Tylko tylu? Nie. Tam ktoś próbuje mnie zdjąć ze strzelby.
O, z 3 metrów, z 10 metrów.
<laughs> Ja uważaj, bo trafisz.
Najwyraźniej tak uważają.
Ach, ten celownik jest dobry.
Ulepszony plus 10.
Nie ma plus ile. Dobra. Dobra.
Że jedzenie też zajmuje miejsce.
Tak wiem. Jedzenie trochę zajmie.
Trochę dużo niż trochę.
A.
No to fakt.
Kropelka. Głupia słuchajcie, kropelka.
Chyba że to klej, kropelka.
No już, no serio, do krajenia karabinów im jest potrzebny.
No i co? Z karabinu się niszczą.
O kurwa, zawsze w takim momencie się zacięła. Ale złudzenia optyczne.
Fajnie celujesz.
Przestań, mam tylko pistolet z technikiem. Chwilowo.
Daj mi tego gościa do pokierowania, to ci załatwię 100 gości jednym strzałem.
Weź się nie chwal. Dobra, wiesz co, to jest głupie. Patrz, bandyta w masce gazowej. Trzeba go skombinować. Fajnie wygląda. Zobaczymy, co to za kolor. O.
O!
Nie widać go.
Prawie spadł.
To jest nierealistyczne, żeby się tak trzymał, a nie. Masz zawieszoną rękę na górę, na tym.
No.
Na czymś.
A, dobra, już go chyba nie przyciągniemy. Dobra, teraz szukamy naszego więźnia. Elegancko przez okno, jakby się dało. A, da się. A. Olać go. A. Jakoś moja broń jest już mniej niezawodna. No a skąd oni strzelają niby?
Naprawdę chcesz wiedzieć?
Nie.
Zewsząd.
Mhm. Będzie się pożegnać z naszym...
Na murze.
A, jeśli na górze to sporo ich. Dobra, trzeba sobie schować nowego kałaszka. Quick save.
Czemu?
Bo ten się zacina. Aaaa!
Na ślepo.
A co? To była prowokacja.
Polityczna? Czy wojenna?
Błędna. Dobra. Niestety, tak bywa. Dobra. A zaraz sobie porównamy mój. Dobra tam.
Stan masz dobry, każdy obu broń.
Dobra tam, no to jednak wezmę ten. Dobra, bierz go.
Kogo? A, dwa celowniki potrzeb.
A, tak. Dwa celowniki nie.
Dobra.
Zabijesz go na śmierć?
Nie, tak do połowy.
To co teraz robi? O, lepszy bandyta.
Co to ma być? Co?
Lepszy bandyta.
A, ktoś tu wali do mnie z automatycznej strzelby. Albo, nie wiem.
Nie ma tu automatycznych.
No to dziwnie, bo słyszałem zadziwiająco szybkie strzały ze strzelby. A! Całkiem fajnie wygląda, tylko mi znika z obiektywu. Z kamery. Dobra, zobaczmy, co on ma. Ach, weteran. Haha, ale weteran nie jest w stanie mnie pokonać. O, jestem Jedi. Widzisz? Biorę przez szybę.
O Boże, ta gra jest tak głupia, że aż śmieszna.
<laughs> Widzisz, drzwi są zamknięte. A zaraz, jaką on ma broń? Nie.
Kałasze.
Ach, ale ja miałem lepszego kałasza.
Chyba nie w tej grze.
Dobra. Ach, jak zwykle. Mhm.
Jak zawsze przez ścianę.
Widzisz? Nauczyliśmy, dzięki artefaktom mamy moc Jedi.
Tak, tak bardzo zmutowałeś. Po prostu.
Tak, mamy moc Jedi. Jesteśmy niepokonani.
Jesteś niepokonywalny.
No halo, gdzie na...
Tutaj gdzieś jest chyba przejście na dół. Do laboratorium. Wiesz?
Chyba tak.
Coś tam pamiętam z przechodzenia poprzedniego.
Dobra. Według moich niezmiennych obliczeń więzień jest gdzieś tutaj. Tylko gdzie? Dobra, sprawdźmy jeszcze trzecie piętro. Wiesz, bo może to jak w bojach.
W czym?
Coś tu niebezpiecznie. Promieniuje. O.
No.
Czy
Nasz kombinezon to wytrzyma.
nie powinno być promieniowania?
Wiesz, może bandyci to totalni idioci.
Może za dużo gazów puszczają? Jesteś obciążony?
Nie, po prostu skoczyłem. No lekko obciążony, dobra. Obciąjmy to małym winkiem.
Łódko.
Winkiem!
A już, już?
Ua.
Słabisz.
Dobrze, że użyłem apteczki. A! <laughs> Hahaha, double kill.
Double kill to jak zabijesz dwóch za jednym strzałem.
No ale co ja zrobiłem niby?
Chyba nie. Nie to. To się nie da tak.
Jakoś tak mi się ładnie ustawili. No.
Za jednym strzałem, a nie za jedno salwo.
Tutaj są kraty. Tylko jak tu się dostać?
On jest na dole.
E?
On jest na dole. Tu nie ma nikogo.
Ale tam coś jest. Zobaczy się zaraz. Trzeba tutaj jakoś wejść.
Masz. Chcesz, to masz.
O! Tutaj jest.
Pomocy? Ej, stalkerze, pomóż mi. Otwórz drzwi tej cholernej celi. Przyciski są na ścianie.
No, halo. Ej.
Dzięki, brachu. Naprawdę mi pomogłeś.
Coś ci się z biodrem stało chyba.
No. Albo matiki nerwowe. Pora wrócić do naszych coś tam.
Dobra. Dobra. To teraz gdzie? No. Ej no, ale on mnie zamknął tutaj.
Tak też <laughs> można.
Jak ja mam się niby tutaj stąd wydostać?
Trzeba nie gadać do niego, jak stał w wejściu.
Co? Mam pomysł.
Dobra, zabij.
<laughs> Haha, zawsze to działa.
Ale wrogiem się stał twoim.
E?
Wrogiem się stał.
O Jezu, ale... Dobra, tam ostatni zapis bierzemy.
O, było to. A jak coś, to chociaż wiemy, gdzie on jest.
Ojej. Dużo masz jeszcze przed sobą. Przez to. Zgrania.
Dobra, tam. Się szybko rozwali. Dobra, trzeba trochę amunicji do kałacha zebrać. I okej. Dobra, najpierw go może uwolnimy. Bo na serio nie mam ochoty latać za nim. Później. Dobra. Tym razem quick save i nie będę aż tak głupi.
To nie było głupota, tylko błąd gry.
No, że nie chciał się posunąć.
Zaraz wracam.
Dobra.
Ej, stalkerze, pomóż mi. Otwórz drzwi tej cholernej celi. Przyciski są na ścianie.
No, tym razem mnie tak nie zaskoczy.
Dzięki, brachu. Naprawdę mi pomogłeś.
Dobra. Powodzenia. A, to nie on. Czyli nasz został. Zobaczmy. Dobra. Wow, ale mało amunicji.